Witajcie widzowie, jesteś, jest już noc i jest pewien budynek. Tutaj przeczytałem już wcześniej, trzeba odłożyć itemy, to szybko odkładamy. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Szybko. Bo ja się trochę cykam. Jedna pół płytka. <gasps> Nie! Nie, czekaj! O nie. To zamknięte, widzowie. Nie. Co to jest? To jest jakiś labirynt. Czekaj, czy ja poszedłem już tutaj? Nie wiem. Widzowie. Się cykam, dobra. Ten odcinek nie będzie chyba długi. Czekaj, tędy jeszcze nie byłem. Są schody, ale nie wiem, nie wiem. Popatrzcie, no, widzowie, no nie możemy stąd wyjść. Nie no, nie dosięgnę. No, wykopałbym to. To jest bedrocka, no nie. Widzowie, nie mamy wyjścia. Musimy... Czekaj, już się sam pogubiłem, gdzie to było. Gdzie to... Ała. Dobra, widzowie, jeśli... Słuchajcie, jeśli... Co jest grane? O nie. To ty wiedźmo! Skąd ty się tu znalazłaś? O nie, ja zaraz zginę. Dobra, po mnie. Pół serduszka. Ja się boję. Widzowie, nie mam niczego. Dobra. Um, może przeczekamy tu. Chwilkę. Pół serduszka. O nie! <laughs> Jesteśmy tutaj. W tym domu. Zginąłem. Rozumiecie, widzowie? Zginąłem. No nie mogę zasnąć.
Szybko wejdźmy do tego domu. No nie, no trucizna, no nie no. Te wiedźmy są dobre wchowane. <gasps> O, Jezus Maria. Te wiedźmy są dobre wchowanego, nie? Nie no, nie gadajcie, że znowu zginę. <laughs> Nie no, to jest beznadziejny odcinek. Nie. Ja się podaję i będzie tego filmu część druga. Żegnam.